Taka ładna hala przemysłowa. Jedna z kilku. Naprawdę fajnie buduje się w Polsce teraz. Tutaj takiego klocka kończymy budować. I hala jest po prostu ogromna, jest przepastna. Spaceruję po tym, wygląda jak Arka Noego w środku. Jest po prostu ogromna. Nie widać końca. A jestem dokładnie w połowie hali. No przestrzeń to jest mega. sześćdziesiąt kilka takich bram wjazdowych tam jest na końcu. Także tutaj tynki wyschną, malujemy. Koniec. Wszędzie na całym obiekcie jest jakaś instalacja. Wszędzie rurek pełno. I miejsce jest po prostu przepastne. Gdzieś tam, tam jest koniec tej hali. Tam jest koniec. A tam gdzieś jest drugi koniec. A będzie jakieś centrum przeładunkowe, logistyczne tutaj. Także z jednej strony tutaj będzie podjeżdżać tir, ciężarówka do rozładunku. Tak jak ma to miejsce tam, są jakieś takie kontenery. Tu będzie miejsce składowania i tam z tamtej strony będzie sobie wyjeżdżać. No. Także olbrzymie, olbrzymie parki w Polsce się buduje. Zobaczymy, co dalej.